Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, na pewno wydarzeniem dnia jest to, że e, ogłoszono wyniki e, śledztwa w sprawie podpa- podpalenia e, tej hali na Marywilskiej. To bardzo dobrze. No to, co zrobił e, pan minister Radosław Sikorski, to znaczy jest decyzja o likwidowaniu konsulatu w Krakowie. No to jest dla Jarosława Kaczyńskiego <laughs> sytuacja niezwykle groźna, bo wiecie Państwo, Jarosław Kaczyński pierwszego kwietnia ogłosił to, że Rosjanie zabili mu brata i nic się nie działo, a tutaj po ustaleniach tego śledztwa e, okazuje się, że od razu jest reakcja naszego Ministerstwa Spraw Zagranicznych i będzie likwidowany konsulat. To, to jest wielki problem dla, dla Rosjan. E, od razu odezwała się rzeczniczka Kremla, pani Zacharowa, i pani Zacharowa w ciągu godziny już zaczęła tutaj mówić o retorsjach i po prostu dla nich to jest straszny kłopot, wiecie Państwo, bo to nawet jeżeli chodzi o działania wywiadowcze, to wiecie Państwo, no dom im zabrali. No tak to wygląda, no gdzieś trzeba wrócić, prawda? Będzie konsulatu w Krakowie, został konsulat w Gdańsku i ambasada w Warszawie. Także te dyskusje o tym, że minister Sikorski to jest działa dla Rosjan, czy Tusk działa dla Rosjan, no sami Państwo widzicie, to po prostu już teraz jest olbrzymim problemem dla Kaczyńskiego. A poza tym zobaczcie na działania Sikorskiego, Zacharowa zareagowała w godzinę, czy były jakieś działania takie Kaczyńskiego, na które Zacharowa reagowała, <laughs> czy na które reagował Kreml? Nie, no sami Państwo wiecie, że PiS to de facto działa dla Kremla. Ale to nie o tym chciałem mówić. Chciałem mówić jeszcze o jednej rzeczy, że chciałem powiedzieć o tym, że ludzie Kaczyńskiego no, zaatakowali Mariana Banasia. Tak, bo dalej są ludzie Kaczyńskiego, Ziobry w prokuraturze, w służbach specjalnych. I zobaczcie Państwo, Marian Banaś powiedział, że jak podała poniedziałkowa Rzeczpospolita, audyt nie podważył ustaleń śledztwa w sprawie majątku prezesa N I K. Postępowanie trwa, a kolejne osoby usłyszały zarzuty. Choć raport wskazuje pewne nieprawidłowości, to nie podważa ani wszczęcia śledztwa, ani jego dotychczasowych ustaleń, których finałem był skierowany w lipcu dwudziestego pierwszego roku wniosek o uchylenie e, prezesowi N I K immunitetu. Sejm dotąd się nim nie zajął, a prokuratura wniosek wycofała do uzupełnienia, napisała Rzeczpospolita. Ale o co tutaj chodzi, szanowni państwo? To jest wstrząsające.
I to jest Onet dzisiaj. Marian Banaś o postępowaniu w swojej sprawie. Mam żal. Prezes N I K Marian Banaś powiedział w poniedziałek, że jego zdaniem prokuratorzy Prokuratury Krajowej wskazali na bezprawne, niedopuszczalne działania funkcjonariuszy C B A i prokuratorów wobec niego z rządów PiS. Tak jest ze mną. Takie tak samo mam. Dodał, że ma żal, że postępowanie w jego sprawie prowadzą teraz ci sami ludzie. Dokładnie tak samo jak u mnie. Ci sami ludzie, którzy dokonywali przestępstw, dokonywali e, tych działań bezprawnych, działali e, na polecenie mm, de facto ludzi Kaczyńskiego i Ziobry. E, dalej zajmują się tą sprawą. I słuchajcie, pod koniec kwietnia Prokuratura Krajowa przedstawiła drugą część raportu z audytu postępowań z okresu rządu Zjednoczonej Prawicy z lat dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No ciekawym jest, że moich i Janka nie ma tych spraw, pokazaliśmy wam, co się dzieje. Pierwsza część raportu ze stycznia bieżącego roku zawiera analizę dwustu spraw, natomiast obecna druga część raportu dotyczyła kolejnych czterystu spraw, także wytypowanych przez prokuratorów i obywateli i organizacje e, pozarządowe. Szef N I K wygłosił w miniony czwartek oświadczenie odnoszące się do wniosków opublikowanych w ubiegłym tygodniu drugiej części raportu. Banaś zwrócił się do posłów o powołanie komisji śledczej w celu wyjaśnienia okoliczności dotyczących próby obalenia e, jego oraz złamania jego odporności i niezależności. To prawda, że tak, tak, tak to się, to się działo. I szef N I K ogłosił w miniony czwartek oświadczenie odnoszące się do wniosków z opublikowanej w ubiegłym tygodniu drugiej części raportu Prokuratury Krajowej dotyczących spraw dokończonych i tak dalej szesnaście dwadzieścia trzy. Przygotował go zespół prokuratorów, którego zadaniem było zbadanie tutaj tych wszystkich spraw, tak jak Państwo wiecie, tutaj audyt w sprawie majątku prezesa Banasia. Tutaj mm, powinni mieć postawione zarzuty w związku z ich działaniami, a dalej prowadzą tę sprawę, zarówno jeżeli chodzi o funkcjonariuszy z oddziału krakowskiego C B A, jak również tych samych prokuratorów w prokuraturze w Białymstoku. Na uwagę, że w raporcie nie ma stwierdzenia, że śledztwo zostało wszczęte bezzasadnie, że podejmowane działania operacyjne były niedopuszczalne, a zebrany materiał nie potwierdził jego winy. Pytano o to, czy ma żal do obecnej prokuratury, że nadal ci sami ludzie prowadzą to postępowanie. Powiedział, mam żal. Oczywiście powinni. Takie wnioski były natychmiast odsunięciu od sprawy, ocenił. No u mnie też nie, no panie, panie Marianie, no jak pan widzi, nie wiem, czy jest prokurator Siwiec, czy nie ma. Jest pani prokurator Baryła, która po tym, kiedy zostały zadane pytania, no, które no, robią mi straszny problem, czy dlaczego zawerbowali obrońcę, dlaczego obrońca występował w mojej sprawie aresztowej, dlaczego e, później obrońca występował w kolejnych częściach tej, tej, tej sprawy. E, nie dopuszczono mnie do akt, dlaczego obrońca, obrończyni pozwoliła mnie skatować, zbić, nie, nie, mm, I ona, ona jeszcze miała tylko prawo do kontaktu ze mną, prawda? I prokurator powołuje się, że ja miałem prawo do, prawo do kontaktu z obrońcą. Tak mi odpisują, to jakaś kpina jest. No. I słuchajcie Państwo, tutaj jest ta sprawa krakowskiej yy, kamienicy Mariana Banasia, tych wszystkich działań Zjednoczona Prawica pod lupą prokuratury. Banaś podkreślił, że w drugiej części raportu wynika, że został on jako urzędujący prezes Izby Kontroli poddany inwigilacji. Poddany największej w najnowszej trzeciej R P polityczno-kryminalnej intryze zorganizowanej grupy przestępczej, mającej na celu zmuszenie go do rezygnacji z zajmowanego stanowiska. Tak to jest prawda, szanowni państwo. Tutaj e, rzeczywiście Banaś ma rację, ale pamiętajcie państwo, co tutaj wydarzyło się wcześniej i, i to nie jest e, przedmiotem śledztw. No, wydarzyło się to, że opublikowano osłuchaną rozmowę e, Banasia z e, panem e, doktorem Chmajem i posłuchajcie, panem profesorem, przepraszam. T V P Info ujawniło nagranie, to jest, to jest dwa dni przed wyborami w dwudziestym trzecim roku. T V P Info ujawniło nagranie z udziałem Mariana Banasia. Uczestnik rozmowy potwierdza, prezes Najwyższej Izby Kontroli Marian Banaś latem tego roku spotkał się z warszawskim adwokatem Markiem Chmajem i rozmawiał o wpływie swojego syna Jakuba na Konfederację. W T V P Info szef N I K stał, został yy, na zaprezentowanym przez stację nagraniu, mówi, że nie dopuści do koalicji PiS i Konfederacji. Rozmowa nie jest ani nielegalna, ani zdrożna i odbyła się za publiczne, i nie odbyła się za publiczne pieniądze, komentuje w rozmowie z Onetem Marek Chmaj, dodając, że nagranie jest wycięte z kontekstu. Do sprawy odniósł się też sam Jakub Banaś. Ja zgodziłem się, żeby Kuba tam był e, z jednego powodu. My musimy pilnować, żeby oni nie weszli w koalicję z PiSem, mówi w ujawnionym przez PiS nagraniu Banaś do Chmaja. E, owszem, była taka rozmowa z Marianem Banasiem, nie zaprzeczam. Głos w nagraniu jest mój, potwierdza w rozmowie Marek Chmaj. Powiem krótko, że dla nas PiS i P O to jest jedno zło, ale nie będzie żadnej koalicji z PiSem ani z Platformą, komentuje Jakub Banaś. Tak, bo to wtedy tam pan Banaś, pan Banaś, pan syn pana, młody pan Banaś, syn, syn pana Banasia, Mariana Banasia, był w, w Konfederacji, no, dogadywał się z Konfederacją. Tutaj chodziło o to, żeby nie powstała koalicja PiSu z Konfederacją. No w tej chwili tego, tego już w zasadzie chyba nie będzie, bo po tej wypowiedzi pana Mentzena dotyczącej sprawy Nawrockiego, to Kaczyński ma olbrzymi problem i tej, tej e, nie wygląda na to, żeby, żeby Konfederacja jako całość e, no, poszła z PiSem. Natomiast, szanowni państwo, ci sami ludzie posłuchali tą rozmowę w bezprawny sposób, no wiesz, tam mogły występować różne wątki w tej rozmowie, to pan Chmajta jest, jest adwokatem, Marian Banaś jest szefem N I K-u i, i ta rozmowa, ta rozmowa została, została posłuchana. No wcześniej już były różne ataki na N I K Pegasusem. Mówił o tym wielokrotnie Marian, Marian Banaś. Atakowano jego rodzinę, no, poprzez rodzinę chciano go zastraszyć. No, Banaś stał się jednym z największych wrogów Jarosława Kaczyńskiego. Były te postępowania kontrolne, które wykazywały nieprawidłowości podczas rządów Jarosława Kaczyńskiego. I teraz atak tych samych ludzi, Kaczyńskiego, de facto Kamińskiego i Ziobry przeciwko Banasiowi. No wiecie Państwo, ja to doskonale rozumiem. My też z Jankiem borykamy się z tym, że są cały czas ci sami ludzie. Nawet piszę o tym, że jest krąg tych samych ludzi, chociażby funkcjonariuszy z e, delegatury katowickiej C P A, no, którzy się bronią, którym ja udowodniłem przestępstwa. E, wiecie Państwo, czy pani prokurator Anna Siwiec, nie wiem, czy ona jest jeszcze jest, czy nie jest z tej, z tej prokuratury regionalnej w Lublinie. W ogóle złożyłem wniosek o to, żeby wyłączyć prokuraturę regionalną w Lublinie. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. E, Cały czas ci sami ludzie. Ludzie, którzy popełniali przestępstwa przeciwko nam, no mają nasz los w rękach. I pytamy się pana prokuratora Korneluka, pana profesora Bodnara, dlaczego na to pozwala? Dlaczego nie wycofuje tych ludzi? Dlaczego nie, nie, nie pozwala, nie, nie doprowadza do tego, żeby ktoś inny, bezstronny przejął tę sprawę? Jak widzicie, no, PiS dalej trzyma się mocno. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie naszego kanału, czy mojego kanału. Ja się utożsamiam z Jankiem, także nie ma problemu. To jest tak samo, ale również proszę Państwa o zakup naszej książki Więzień C B A. Będą tam jeszcze nowe rzeczy z C B A, pozyskane z C B A. Jak zwykle my będziemy winni, że pokazujemy, że wobec nas łamano prawo. Nie ten, kto łamał prawo, tylko my, którzy pozyskaliśmy to w ramach e, śledztwa dziennikarskiego. Dziękuję Państwu.